No, siema wszystkim. Pewnie mnie słyszycie. No, już popołudnie, ale pogoda cały czas ładna. Jezioro Szmaragdowe, wszystkie przewodniki na świecie je prezentują. Atrakcja Szczecina, zatopiona kopalnia. Ale przyjechałem tutaj pokazać wam co innego. Pokazać schrony, które są kawałek wyżej. To taka rzecz trochę, która była zamknięta. Po tych schronach, no piękny dalej jest widok, tutaj startuje bieg też taki przełajowy, no, dużo rzeczy i piękny szlak dookoła. Rowerem można jeździć, serdecznie zapraszam. Ale przede wszystkim zobaczymy schrony, NSDAP się tam kryło, a oprócz NSDAP później była cała siedziba Straży Pożarnej. Dzisiaj te schrony są czynne i nieczynne, bo w tych schronach nietoperze latają. Dzięki.
No, jesteśmy na terenie obiektu Centrum Edukacji Leśnej Szmaragd. Tutaj na samym końcu, tak jak wchodziliśmy, były budynki już odremontowane. Natomiast pokażę Wam te bardziej stare część tego kompleksu, który podczas wojny pozwalał na to, żeby w tym lesie pod osłoną samego lasu i pod osłoną drzew, tak jak w przypadku mamerek, chowali się wyżsi rangą oficerowie. Jest to część zabudowań widać teraz, tylko te, które zostały, które można odremontować. Z nich tak naprawdę niewiele tu widać. Natomiast w podziemiach tego całego kompleksu są tunele, które po zimie można zwiedzać. Serdecznie zapraszam wszystkich do Szczecina, po to, żeby właśnie w czasach, kiedy będzie ten teren udostępniony do zwiedzania, sobie tutaj przyjść i pozwiedzać. W czasie PRL z tego terenu zagłuszano sygnał Radia Wolna Europa. No, że takie były czasy, raz NSDAP, raz Radio Wolna Europa. Świat jest okrutny i często zmienia nam przeznaczenie.
Cześć! Chciałbym Wam pokazać te drogi, które tutaj w Żydowcach, a właściwie już w Kluczu za Podjuchami prowadzą do Kołowa. Większość tych dróg jest oznaczona jako normalne drogi, jak ulice. Są zarówno piaszczyste, jak i brukowane, jak i takie, które są trochę asfaltowe, są też z płyt. Wszystkimi tymi drogami po przejeździe gdzieś każdy z Was może znaleźć dojazd do Kołowa, do masztu w Kołowie i zwiedzić w Puszczy Bukowej masę różnych ciekawych rzeczy. Są zarówno mosty, kamienie, głazy. Jest na jednym z wzgórz miejsce kultu pogańskiego. O tym wszystkim opowiem w którymś z filmów. Niestety wybiorę się albo stety do Puszczy Bukowej rowerem. Nie motorem, nie będę jeździł motorem po Puszczy Bukowej i wam to wszystko pokażę. Patrzcie, jak tutaj ładnie i jak można tutaj fajnie różne rzeczy robić, spotkać przyrodę, a jednocześnie z drugiej strony fajnie pojeździć.